Czego nigdy nie powinieneś robić, pijąc kawę? Oto największe błędy, które zamieniają twoją kawę w truciznę. Możesz zaczynać dzień od prawdziwej trucizny i nawet o tym nie wiedzieć. Tak, ta mała kawa, którą pijesz każdego ranka, myśląc, że dodaje ci energii, może po cichu niszczyć twoje zdrowie. Ale dlaczego? Ponieważ istnieją powszechne błędy, które popełnia praktycznie każdy, przygotowując kawę, zamieniając ten święty napój w prawdziwy środek wywołujący stany zapalne, niepokój, skrajne zmęczenie, a nawet problemy trawienne. Czy kiedykolwiek odczuwałeś niewytłumaczalne drżenie, przyspieszone bicie serca, bezsenność bez powodu lub dziwne zmęczenie zaraz po wypiciu kawy? Może się tak dziać, ponieważ pijesz kawę w niewłaściwy sposób. Uwierz mi, to, co do niej dodajesz, a nawet sposób, w jaki ją przygotowujesz, może być różnicą między potężnym eliksirem a niebezpieczną trucizną. Ale dzisiaj pokażę Ci właściwą drogę. A co więcej, na koniec tego wykładu nauczę Cię tajnej receptury kawy, która nie tylko pozwoli uniknąć tych błędów, ale zamieni ten napój w prawdziwe, naturalne lekarstwo. Ta formuła była używana od wieków przez starożytne kultury, takie jak medycyna ajurwedyjska i medycyna chińska, które wierzą, że kawa w połączeniu z odpowiednimi składnikami może wzmocnić odporność, poprawić trawienie, a nawet zwiększyć długowieczność. Jeśli więc chcesz zamienić swoją kawę w leczniczy eliksir i nigdy więcej nie popełnić błędu w jej przygotowaniu, zostań ze mną do końca tego wykładu. Teraz chcę, abyś podjął ważną decyzję. Dbaj o swoje ciało, ponieważ jest ono świątynią twojej duszy. Każdy wybór, którego dokonujemy, nawet kawa, którą pijemy, może prowadzić nas do większego zdrowia lub większej choroby. A jeśli wierzysz, że dbanie o swoje zdrowie jest aktem miłości własnej, zatrzymaj ten film teraz i udostępnij ten wykład co najmniej trzem osobom, które kochasz, ponieważ wiedza ratuje życie, a ten prosty akt może zmienić zdrowie kogoś, na kim ci zależy. Wyruszmy razem w tę podróż. Przygotuj się, ponieważ to, czego się dzisiaj dowiesz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki pijesz kawę. Błędy, które zamieniają twoją kawę w truciznę, problemy trawienne, niepokój, bezsenność, ciągłe zmęczenie, skoki cukru we krwi, przewlekłe stany zapalne, a nawet poważne choroby, takie jak cukrzyca, nadciśnienie i choroby neurologiczne, mogą być pogarszane przez kawę przygotowaną w niewłaściwy sposób. A jeśli odczuwasz którykolwiek z tych objawów, jest bardzo prawdopodobne, że twoja kawa cię zatruwa, zamiast ci pomagać. Możesz chorować, nie zdając sobie z tego sprawy.
Teraz ujawnię najbardziej niebezpieczne błędy, które ludzie popełniają, pijąc kawę i co powinieneś zrobić, aby zamienić ten napój w prawdziwego sojusznika Twojego zdrowia. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ zignorowanie tego może Cię drogo kosztować, Twoje ciało i jakość życia. Błąd jeden. Słodzenie kawy rafinowanym cukrem. Jeśli nadal dodajesz cukier do kawy, wiedz, że popełniasz jeden z najgorszych możliwych błędów. Rafinowany cukier powoduje skoki glukozy we krwi, przeciąża trzustkę i z czasem może prowadzić do insulinooporności i rozwoju cukrzycy typu dwa. Ponadto częste spożywanie cukru jest bezpośrednio związane z przewlekłymi stanami zapalnymi w organizmie, wzrostem złego cholesterolu L D L, stłuszczeniem wątroby, a nawet chorobami neurodegeneracyjnymi, takimi jak choroba Alzheimera. Naturalne rozwiązanie. Jeśli musisz słodzić kawę, wybierz naturalne alternatywy, takie jak cynamon w proszku, który oprócz nadania lekko słodkiego smaku pomaga również kontrolować poziom cukru we krwi. Inną opcją jest cukier kokosowy, który ma znacznie niższy indeks glikemiczny niż biały cukier. Błąd dwa. Używanie sztucznych słodzików. Wiele osób zastępuje cukier sztucznymi słodzikami, myśląc, że dokonują zdrowego wyboru, ale to duży błąd. Słodziki takie jak aspartam, sacharyna i sukraloza mogą powodować poważne uszkodzenia układu nerwowego i jelit. Badania pokazują, że substancje te zakłócają mikroflorę jelitową, zabijając dobre bakterie i sprzyjając wzrostowi szkodliwych mikroorganizmów, co może prowadzić do stanów zapalnych, spadku odporności i problemów trawiennych. Ponadto, na przykład aspartam był już powiązany z bólami głowy, zmianami nastroju, a nawet zwiększonym ryzykiem chorób neurodegeneracyjnych. Naturalne rozwiązanie. Aby słodzić bez szkody dla zdrowia, używaj czystej stewii, erytrytolu lub ksylitolu, które nie powodują tych samych negatywnych skutków, co sztuczne słodziki. Pamiętaj jednak, że idealnie jest reedukować swoje podniebienie i nauczyć się doceniać kawę bez żadnych słodzików. Błąd trzy. Picie kawy na pusty żołądek. Jeśli pierwszą rzeczą, którą robisz po przebudzeniu, jest picie czarnej kawy, możesz poważnie szkodzić swojemu układowi trawiennemu.
Dzieje się tak, ponieważ kawa stymuluje produkcję kwasu solnego w żołądku, a kiedy spożywasz ją bez jedzenia, kwas ten może podrażniać błonę śluzową żołądka, sprzyjając zapaleniu błony śluzowej żołądka, refluksowi, a nawet wrzodom w dłuższej perspektywie. Ponadto kawa na czczo zwiększa uwalnianie kortyzolu, hormonu stresu, co może powodować niepokój, drażliwość i zmęczenie w ciągu dnia. Naturalne rozwiązanie. Przed wypiciem kawy zjedz coś lekkiego, na przykład małą porcję orzechów, nerkowce, orzechy włoskie lub migdały lub kawałek owocu z błonnikiem, na przykład papaję lub awokado. Pomaga to chronić żołądek i równoważyć poziom hormonów przed spożyciem kofeiny. Błąd cztery. Spożywanie kawy niskiej jakości i zanieczyszczonej. Większość kaw przemysłowych sprzedawanych na rynku jest niskiej jakości i może być zanieczyszczona mikotoksynami, czyli toksynami wytwarzanymi przez grzyby obecne w ziarnach. Substancje te są bardzo szkodliwe dla wątroby. Mogą powodować zatrucia, przewlekłe stany zapalne, a nawet osłabienie układu odpornościowego. Ponadto wiele kaw komercyjnych zawiera pozostałości pestycydów i agrochemikaliów, które są niezwykle szkodliwe dla zdrowia. Naturalne rozwiązanie. Zawsze wybieraj kawę organiczną, która jest wolna od agrochemikaliów i mikotoksyn. Wybieraj również kawy skontrolowanego pochodzenia, które używają ziaren wysokiej jakości, ponieważ znacznie zmniejsza to ryzyko zanieczyszczenia. Błąd pięć. Mieszanie kawy z mlekiem. Jeśli masz zwyczaj mieszania kawy z mlekiem, wiedz, że ta kombinacja może zakłócać wchłanianie przeciwutleniaczy obecnych w kawie. Dzieje się tak, ponieważ kazeina, białko obecne w mleku, wiąże się z polifenolami kawy i zmniejsza ich biodostępność. Ponadto mleko przemysłowe zawiera hormony i antybiotyki, które mogą zakłócać twój układ hormonalny i wpływać na zdrowie jelit. U osób z nietolerancją laktozy ta mieszanka może również powodować stany zapalne, wzdęcia i dyskomfort żołądkowo-jelitowy. Naturalne rozwiązanie. Zastąp tradycyjne mleko zdrowszymi alternatywami roślinnymi, takimi jak mleko kokosowe, mleko migdałowe lub mleko orzechowe. Oprócz tego, że sprawiają, że kawa jest bardziej kremowa, opcje te zawierają zdrowe tłuszcze, które wzmacniają pozytywne działanie kofeiny na mózg. Błąd sześć. Picie zbyt dużej ilości kawy w ciągu dnia. Kofeina jest silnym środkiem pobudzającym i może przynieść korzyści, jeśli jest spożywana w odpowiedniej dawce.
Jednak, gdy przesadzasz z ilością kawy, możesz przeciążyć układ nerwowy, podnieść poziom kortyzolu i pogorszyć jakość snu. Nadmierne spożycie kawy jest powiązane z niepokojem, bezsennością, tachykardią, zmęczeniem nadnerczy, a nawet wzrostem ciśnienia krwi. Ponadto picie zbyt dużej ilości kawy może odwodnić organizm, ponieważ kofeina ma działanie moczopędne. Naturalne rozwiązanie. Ogranicz spożycie kawy do maksymalnie dwóch lub trzech filiżanek dziennie. Staraj się pić organiczną kawę wysokiej jakości i jeśli to możliwe, przeplataj ją z innymi zdrowymi napojami, takimi jak herbaty ziołowe, które mogą zapewnić energię bez skutków ubocznych nadmiaru kofeiny. Błąd siedem. Picie zbyt gorącej kawy. Jeśli masz zwyczaj picia wrzącej kawy, wiedz, że ten nawyk może być niezwykle szkodliwy dla twojego zdrowia. Badania wykazały, że ekstremalnie gorące napoje mogą zwiększać ryzyko raka przełyku, ponieważ nadmierne ciepło powoduje mikrouszkodzenia błony śluzowej przewodu pokarmowego. Z czasem te uszkodzenia mogą sprzyjać mutacjom komórkowym i rozwojowi guzów. Naturalne rozwiązanie. Poczekaj, aż kawa trochę ostygnie, zanim ją wypijesz. Idealna temperatura do bezpiecznego spożycia kawy wynosi poniżej sześćdziesięciu siedmiu. Jeśli nie chcesz długo czekać, wskazówką jest dodanie odrobiny mleka roślinnego lub nawet odrobiny zimnej wody, aby obniżyć temperaturę bez utraty smaku. Błąd osiem. Używanie przemysłowej kawy rozpuszczalnej. Kawa rozpuszczalna może wydawać się wygodną opcją, ale przechodzi przez ciężki proces przemysłowy, który może znacznie zmniejszyć jej przeciwutleniacze i korzystne związki. Ponadto wiele kaw rozpuszczalnych zawiera konserwanty, stabilizatory, a nawet pozostałości rozpuszczalników chemicznych używanych do ekstrakcji kofeiny. Te dodatki mogą przeciążać wątrobę i sprzyjać stanom zapalnym w organizmie. Naturalne rozwiązanie. Zawsze wybieraj świeżo zmieloną kawę lub przynajmniej wysokiej jakości kawę ziarnistą. Jeśli praktyczność kawy rozpuszczalnej jest dla Ciebie niezbędna, wybieraj marki posiadające certyfikat ekologiczny i stosujące bardziej naturalne metody przetwarzania. Błąd dziewięć. Przygotowywanie kawy w pojemnikach aluminiowych lub plastikowych. Wiele ekspresów do kawy i filtrów używanych do przygotowywania kawy jest wykonanych z aluminium lub plastiku, materiałów, które mogą uwalniać toksyczne substancje w kontakcie z wysokimi temperaturami.
Na przykład aluminium zostało już powiązane z chorobami neurologicznymi, takimi jak choroba Alzheimera, podczas gdy plastik może uwalniać bisfenol, B P A i inne toksyny, które zakłócają układ hormonalny i zwiększają ryzyko raka i niepłodności. Naturalne rozwiązanie. Używaj zdrowszych metod parzenia, takich jak filtry materiałowe, filtry papierowe lub ekspresy do kawy ze stali nierdzewnej i szkła. Materiały te zapobiegają zanieczyszczeniu kawy metalami ciężkimi i związkami toksycznymi, zachowując jej korzystne właściwości. Błąd dziesięć. Nie picie wody razem z kawą. Kawa ma działanie moczopędne, to znaczy powoduje, że organizm wydala płyny i niezbędne minerały, takie jak magnez i potas. Jeśli pijesz kawę bez uzupełniania tej utraty płynów, możesz się odwodnić i cierpieć na niedobór ważnych minerałów dla funkcjonowania serca i układu nerwowego. Naturalne rozwiązanie. Zawsze pij szklankę wody z kawą. Pomaga to utrzymać nawodnienie organizmu i uniknąć negatywnych skutków kofeiny. Zwyczaj picia wody z kawą jest kluczowy dla zdrowia. Podsumowanie korzyści z picia kawy we właściwy sposób. Po wszystkim, co powiedzieliśmy do tej pory, możesz się zastanawiać, a co z korzyściami płynącymi z kawy? Czy naprawdę warto ją nadal pić? Odpowiedź brzmi tak. Kawa, spożywana we właściwy sposób, może być wspaniałym sprzymierzeńcem zdrowia. Zanim podam Ci nasze dzisiejsze naturalne lekarstwo, chcę, abyś zrozumiał, dlaczego ten starożytny i ceniony na całym świecie napój może być czymś znacznie więcej niż tylko prostym porannym stymulantem. Kawa jest jednym z największych źródeł przeciwutleniaczy w nowoczesnej diecie. Zawiera związki bioaktywne, które zwalczają wolne rodniki, zapobiegając przedwczesnemu starzeniu się i zmniejszając ryzyko różnych chorób. Oto niektóre z najbardziej imponujących korzyści zdrowotnych kawy. Poprawia funkcję mózgu i chroni przed chorobami neurodegeneracyjnymi. Kawa zawiera kofeinę, silny stymulant ośrodkowego układu nerwowego. Poprawia pamięć, koncentrację i skupienie, a także pomaga zwalczać zmęczenie psychiczne. Ale to nie wszystko. Badania pokazują, że umiarkowane spożycie kawy jest związane z niższym ryzykiem chorób, takich jak choroba Alzheimera i Parkinsona, ponieważ jej przeciwutleniacze pomagają chronić neurony przed uszkodzeniami oksydacyjnymi.
Zwiększa energię i poprawia wydajność fizyczną. Kofeina zawarta w kawie stymuluje uwalnianie adrenaliny, zwiększając poziom energii i zdolność organizmu do wykorzystania tłuszczu jako źródła paliwa. Dlatego kawa może znacznie poprawić wydajność fizyczną i być doskonałym, naturalnym przedtreningowym. Wspomaga odchudzanie i kontrolę metabolizmu. Kawa przyspiesza metabolizm i stymuluje termogenezę, co oznacza, że może pomóc w spalaniu tłuszczu. Ponadto może działać jako naturalny środek tłumiący apetyt, pomagając w kontroli wagi, gdy jest spożywana we właściwy sposób i bez cukru. Zmniejsza ryzyko cukrzycy typu dwa. Badania wskazują, że osoby, które regularnie piją kawę, bez przesady i bez cukru, mają mniejsze ryzyko rozwoju cukrzycy typu dwa. Dzieje się tak, ponieważ kawa poprawia wrażliwość na insulinę i pomaga regulować poziom glukozy we krwi. Chroni wątrobę i zmniejsza ryzyko chorób wątroby. Kawa ma działanie ochronne na wątrobę i może zmniejszać ryzyko chorób, takich jak stłuszczenie wątroby, zapalenie wątroby, a nawet marskość. Niektóre badania wskazują, że umiarkowane spożycie kawy może zmniejszyć ryzyko rozwoju poważnych chorób wątroby nawet o pięćdziesiąt procent. Zwalcza depresję i poprawia nastrój. Kofeina stymuluje uwalnianie dopaminy i serotoniny, neuroprzekaźników odpowiedzialnych za poczucie dobrego samopoczucia i szczęścia. Dlatego kawa może być naturalnym sprzymierzeńcem w walce z depresją i zniechęceniem, pomagając poprawić nastrój i zmniejszyć ryzyko zaburzeń depresyjnych. Zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Spożywana bez cukru i bez składników prozapalnych, kawa może być korzystna dla serca. Pomaga poprawić krążenie krwi, zmniejsza ryzyko miażdżycy i może nawet zmniejszyć częstość występowania zawałów serca i udarów. To tylko niektóre z niezliczonych korzyści płynących z kawy, ale jak już widzieliśmy, wszystko zależy od sposobu jej spożycia. I właśnie dlatego teraz nauczę Cię przepisu na niesamowitą kawę leczniczą, która wzmacnia te korzyści i zamienia ten napój w prawdziwe, naturalne lekarstwo. Kawa starożytnych mędrców. Tajna receptura używana przez tysiącletnie cywilizacje do uzdrawiania i wzmacniania ciała. To, czego się teraz nauczysz, to nie jest zwykła kawa, ale potężny napój leczniczy używany przez starożytne cywilizacje do wzmacniania umysłu, zwiększania długowieczności i leczenia chorób. Medycyna ajurwedyjska, praktykowana od ponad pięciu tysięcy lat w Indiach, zawsze ceniła kawę w połączeniu z terapeutycznymi przyprawami.
W medycynie chińskiej pewne zioła były dodawane do kawy, aby zrównoważyć energię ciała i zapobiec stanom zapalnym. Nawet ludy górskie Anasazi i plemiona afrykańskie używały odmian tej kawy, aby zapewnić sobie wytrzymałość fizyczną i psychiczną. Ta receptura została praktycznie zapomniana z czasem, ale dzisiaj nauczę cię, jak ją przygotować, abyś mógł zamienić swoją codzienną kawę w prawdziwy eliksir zdrowia i długowieczności. Składniki. Jedna filiżanka świeżej kawy organicznej. Baza tej receptury, bogata w przeciwutleniacze i naturalne stymulanty, bez toksyn i pestycydów. Jedna łyżeczka oleju kokosowego lub ghee, źródło zdrowych tłuszczów, które pomagają w bardziej zrównoważonym wchłanianiu kofeiny, unikając skoków energii, po których następuje zmęczenie. Pół łyżeczki cynamonu w proszku reguluje poziom cukru we krwi, zmniejsza stany zapalne i poprawia krążenie. Szczypta kurkumy z czarnym pieprzem. Kurkuma ma działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające, a pieprz wzmacnia jej wchłanianie przez organizm. Jedna łyżeczka czystego kakao w proszku poprawia nastrój, zmniejsza stres i dodaje kawie wyjątkowego smaku. Opcjonalnie jedna łyżeczka mleka kokosowego lub migdałowego. Jeśli lubisz bardziej kremową kawę, jest to najlepsza opcja do zastąpienia tradycyjnego mleka. Jak przygotować? Przygotowanie tej uzdrawiającej kawy jest proste, ale każdy szczegół ma znaczenie. Krok jeden. Przygotuj filiżankę kawy organicznej i wlej ją do blendera. Krok dwa. Dodaj olej kokosowy lub ghee, cynamon, kurkumę, czarny pieprz, kakao i, jeśli chcesz, mleko roślinne. Krok trzy. Blenduj wszystko przez dwadzieścia do trzydziestu sekund, aż uzyskasz jednolity i lekko kremowy napój. Krok cztery. Podawaj natychmiast i ciesz się korzyściami płynącymi z tej leczniczej kawy. Korzyści z kawy uzdrowiciela. Ta kombinacja składników zamienia kawę w potężnego sprzymierzeńca zdrowia. Zobacz, co może zrobić dla twojego ciała. Długotrwała energia bez skutków ubocznych. Zdrowe tłuszcze z oleju kokosowego zapobiegają efektowi odbicia kofeiny, zapewniając zrównoważoną energię przez cały dzień. Redukcja stanów zapalnych. Kurkuma, kakao i cynamon zwalczają przewlekłe stany zapalne, pomagając w zapobieganiu chorobom. Poprawa funkcji mózgu. Ta mieszanka wzmacnia koncentrację, poprawia pamięć i chroni neurony przed przedwczesnym starzeniem się. Regulacja metabolizmu. Cynamon i olej kokosowy pomagają w spalaniu tłuszczu i kontroli glukozy we krwi. Wzmocnienie układu odpornościowego. Przeciwutleniacze obecne w tej kawie pomagają organizmowi zwalczać wirusy, bakterie i inne zagrożenia.
Jeśli nigdy wcześniej nie próbowałeś tej receptury, teraz jest idealny moment, aby nadać swojemu codziennemu kawie nowe życie. Ten naturalny środek jest tylko jedną z potężnych receptur, które oferuje nam natura. Czas zadbać o swoje zdrowie w naturalny sposób jest teraz. Wniosek teraz, gdy znasz wszystkie błędy, które mogą zamienić kawę w truciznę i nauczyłeś się, jak przygotować tę potężną recepturę używaną przez tysiącletnie cywilizacje, nadszedł czas, aby podjąć decyzję. Czy będziesz nadal pić kawę w niewłaściwy sposób, pozwalając jej szkodzić twojemu zdrowiu, czy wykorzystasz tę wiedzę, aby zamienić ten napój w prawdziwe, naturalne lekarstwo? Jeśli ten wykład miał dla ciebie sens, chcę poznać twoją opinię. Jaką ocenę od zera do dziesięciu dałbyś tej treści? Zostaw swój komentarz poniżej, ponieważ twoja interakcja jest bardzo ważna, aby więcej osób miało dostęp do tej wiedzy. Powiedz mi również, z jakiego miasta oglądasz ten wykład. Chcę wiedzieć, jak daleko dociera ta wiadomość i jak ta wiedza wpływa na życie. A teraz mam dla ciebie specjalną prośbę. Napisz w komentarzach: uzdrawianie pochodzi z natury. Ta prosta fraza ma niesamowitą moc, ponieważ wzmacnia zaangażowanie w twoje zdrowie i naturalną mądrość, która tak często została zapomniana przez nowoczesność. Chcę również polecić ci jeszcze trzy filmy, które mogą odmienić twoje życie i zdrowie. Pojawią się tutaj na ekranie i gorąco polecam ich obejrzenie. Skorzystaj z tej wiedzy, ponieważ może to być krok, którego brakowało, abyś żył z większą energią, równowagą i dobrym samopoczuciem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego wykładu. Dziękuję bardzo za obecność. Wielki uścisk, dużo zdrowia i do następnego wykładu.